Cześć, dzień dobry. Witam wszystkich na kanale WołekTV. Dawno mnie tutaj nie było i jestem zobowiązany do tego, żeby powiedzieć wam, dlaczego przez ostatnie cztery tygodnie nie kręciłem żadnego filmu. Yy, okazuje się, że mam problemy zdrowotne i yy, w każdym bądź razie nie rozmawiamy tutaj o grypie i dlatego też nie chciałem nagrywać filmów, dlatego też nic nie było, bo cały czas się zamartwiałem o swoje zdrowie. Dzisiaj wybieram się na badania, dowiemy się, co mi dolega. Ogólnie ja zawsze panikuję, jeżeli chodzi o mój organizm, jeżeli coś się z nim dzieje złego, bo u mnie w rodzinie bardzo dużo osób chorowało na nowotwór, bardzo dużo osób też poumierało na wszelakie tam nowotwory, więc jakby mój stres jest uzasadniony. Jak ona mnie na tą gastroskopię wyśle, to ja sobie nie wyobrażam tej rury do gardła. Ja się ożygam. Ja nie mogę szczoteczki do zębów wsadzić głębiej, bo zaraz mnie na pawia ciągnie. A co dopiero w taką rurę. Ale się boję.